Dzień dobry, cześć, to Maja. Dzisiaj kolejny temat, taki chyba mój ulubiony i też taki, który najczęściej pojawia się wśród zapytań od uczestników moich szkoleń. Dlaczego mi nie wychodzi? Dlaczego on znowu mi to zrobił? Dlaczego zmieniłam partnera i po jakimś czasie on znowu jest taki podobny do tego poprzedniego? A dlaczego ona dopiero co otworzyła biznes i prowadzi te media społecznościowe i już ma tyle lajków? A ja od dwóch lat prowadzę mój biznes, staram się w tych mediach społecznościowych zaistnieć i słabo mi idzie. I dlaczego, dlaczego inni mają inaczej niż ja, a ja się staram i mi nie wychodzi? Ja wiem, że to jest bardzo frustrujące. Też kiedyś tam byłam, aż nauczono mnie, co się dzieje w moim umyśle, jak on funkcjonuje, co ja tam mam na poziomie mózgu i dlaczego w związku z tym mam właśnie takie, a nie inne efekty. I o tym chciałabym dzisiaj opowiedzieć, aby, abyście przestali się frustrować, bo zrozumienie tego, jak funkcjonuje nasz umysł, jest takim dla mnie pierwszą lekcją do tego, żeby zacząć po prostu zmieniać swoje życie, żeby być po prostu świadomym, co tam się w środku mnie dzieje i co ja mogę z tym zrobić, bo my możemy coś z tym zrobić pod warunkiem, że my wiemy, jak to działa. Także bardzo dobrze Cię rozumiem, jeżeli też zadajesz sobie często pytanie, obserwując innych, dlaczego im wychodzi, a mi nie, dlaczego znowu mi nie wyszło. Zacznijmy od tego, jak zbudowany jest nasz umysł, bo to jest fundament. Otóż tylko pięć procent naszego umysłu to jest ta część świadoma, do której na co dzień masz bezpośredni dostęp. To jest niewiele, pięć procent. dziewięćdziesiąt pięć procent naszego umysłu to jest podświadomość. Ta ukryta część, do której na co dzień nie mamy takiego łatwego dostępu, ponieważ umysł analityczny stoi na straży. Sto-, taki strażnik po prostu, który stoi przy drzwiach do naszej podświadomości i nie pozwala nam na co dzień po prostu korzystać z jej zasobów. A prawda jest taka, że w tej podświadomości jest wszystko, całe Twoje życie, archiwum Twojego życia. Każda chwila jest zapisana tam, każdy moment Twojego życia. Tam są wszystkie Twoje programy, przekonania, nawyki, wszystko tam jest. My w tej części świadomej i podświadomej mamy różne programy, w oparciu o które funkcjonujemy. Te programy są też w części świadomej, czyli ja jestem świadoma pewnych moich schematów, programów, w oparciu o które działam, w oparciu o które widzę, jak funkcjonuje świat, ale w tej części podświadomej, w tych dziewięćdziesięciu pięciu procentach też są różne programy ukryte. W podświadomości jest całe archiwum naszego życia. I ta podświadomość stanowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent naszego umysłu. I co, żeby było jeszcze trudniej, nie dość, że jest taka duża, to jeszcze, żeby było trudniej, nie mamy do tego na co dzień takiego łatwego dostępu. Więc te programy, w oparciu o które my funkcjonujemy na co dzień, są w tej części świadomej i podświadomej. To teraz trzy słowa o tym, jak powstaje nasza podświadomość.
Do siódmego roku życia wrota do podświadomości takiego dziecka są otworzone. I to dziecko nagrywa wszystko, co dzieje się w jego życiu. Wszystko to, co słyszy w domu od mamy, babci, taty, dziadka, sąsiadów, rodziny, która odwiedza go, z mediów to, co słyszy. Jeśli idzie do przedszkola, szkoły później, wszystko to, co tam słyszy, nagrywa jak na dyktafon. Ta część świadoma rozwija się później. Dziecko nie analizuje tego, co słyszy w domu. Jeżeli ono słyszy w domu narzekania rodziców, jak ciężko jest im związać koniec z końcem, że prowadzenie biznesu jest trudne, obserwuje to, że relacje między rodzicami nie są najlepsze, on wszystko to koduje po dziecięcemu. Wszystko to ląduje w jego podświadomości jako jego oprogramowanie. My się rodzimy prawie z czystą kartą. Wszystko to, czego nauczymy się do tego siódmego roku życia, jest zakodowane w naszej podświadomości. Po siódmym roku życia wrota do podświadomości zostają zamknięte, ale to nie jest tak, że później już nic tam nie można wgrać. Za każdym razem, jak uczymy się czegoś nowego, jak pracujemy nad jakimś nowym nawykiem, to też jest później ładowane do naszej podświadomości i później w oparciu o to funkcjonujemy. Także tam w tej podświadomości jest archiwum całego naszego życia. I teraz tak, jak to wygląda na poziomie mózgu? Otóż każde Twoje przekonanie, każdy Twój program, w oparciu o który działasz i patrzysz na świat, każdy Twój nawyk zapisany jest na poziomie mózgu w postaci komórek, które nazywają się neurony. Czyli jeżeli masz na przykład program, bardzo trudno jest zarabiać pieniądze w Polsce, albo mężczyźni są beznadziejni, to to jest zapisane na poziomie komórek neuronowych w Twoim mózgu. Dlatego zmiana tego wcale nie jest taka prosta. Od tego nie da się po prostu od tak wyrzucić z Twojego umysłu, a konkretnie nawet z Twojego mózgu. I teraz, żeby wyjaśnić to na przykładzie. Załóżmy, że mamy dwóch chłopców. Jeden wychowuje się w rodzinie, w której rodzice prowadzą biznes, a drugi niech będzie w rodzinie, w której rodzice pracują na etacie. No idziemy do domu tego pierwszego chłopca. On jest mały, jest poniżej siódmego roku życia, obserwuje, jak jego rodzice prowadzą biznes. Ten biznes jest dochodowy, rodzicom świetnie się wiedzie, uważają, że są bardzo sprawczy, zaradni, że świetnie prowadzą ten biznes, mają kolejnych nowych klientów, rozmawiają o tym w domu, być może myślą o tym, żeby otwierać kolejne oddziały i to nawet nie tylko lokalnie, ale może chcą iść szerzej w Polskę, a może nawet chcą budować firmę międzynarodowo. Rodzice mówią o tym, jak ta firma działa, i to nie jest tak, że oni muszą mówić do dziecka to. Nie, oni mogą między sobą rozmawiać czy rozmawiać ze swoimi znajomymi, a dziecko i tak wszystko chłonie.
I dziecko widzi też, że prowadzenie tego biznesu przynosi rodzicom pieniądze, że na wiele mogą sobie pozwolić. Po dziecięcemu na to patrzy. I w tym momencie w umyśle tego dziecka powstaje przekonanie, że prowadzenie biznesu jest fajne, że można dużo zarobić, że rodzice wciąż mówią właśnie, że coś nowego się dzieje, że się rozwijają. Tak po dziecięcemu sobie to koduje. I on idzie później przez świat z właśnie z takim przekonaniem, że prowadzenie biznesu jest okej. No to teraz idziemy do domu tego drugiego chłopca. U niego rodzice pracują na etacie. Obydwoje narzekają, że mało zarabiają, że ten etat to jest straszny i w ogóle ludzie niefajni, szef beznadziejny, no ale jednak etat jest bezpieczny. Gdy znajomi próbują im podpowiedzieć, że skoro no, brakuje wam pieniędzy, no to może pomyślicie o jakimś własnym biznesie. Rodzice wtedy mówią, że nie, prowadzenie własnego biznesu jest straszne, duże podatki, ogromny ZUS, a poza tym kontrahenci będą oszukiwać i być może przywołują jeszcze jakieś historie, jak to wujka Mietka kiedyś oszukano w firmie, którą prowadził, a jeszcze inna ciocia Teresa prowadziła jakąś firmę i tam po prostu jakie ona miała podatki, jakie problemy i w ogóle masakra. No i to dziecko słyszy to i to koduje. Jaki program powstanie? Prowadzenie biznesu to jest w ogóle masakra, trzeba się jak najdalej od tego trzymać. Ten etat, no dobra, może nie jest idealny, ale jest bezpieczny. Taki program powstaje w głowie tego dziecka. No i te dzieci później idą do szkoły. Ten chłopczyk z tego domu, gdzie rodzice prowadzili biznes i ten z domu, gdzie rodzice narzekali na prowadzenie biznesu, nie mieli odwagi zmierzyć się z tym, ze swoimi programami, które też kiedyś im wgrano. Oni idą w świat, idą do szkoły, być może pójdą nawet na studia. I jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że ten chłopiec, któremu wgrano przekonanie, że biznes jest spoko, wcześniej czy później założy własny biznes i odniesie w nim sukces. Co się wydarzy z tym chłopcem, który słyszał w domu, że prowadzenie biznesu to jest masakra, lepiej siedzieć na tym słabopłatnym etacie, ale bezpiecznym? Jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że on skończy na etacie słabopłatnym i nigdy nie odważy się założyć biznesu. Jeżeli w ich życiu nie wydarzy się nic, co zmieni te programy wgrane w dzieciństwie, to jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że oni pójdą w ślady swoich rodziców. Dlaczego? No bo takie programy im wgrano w dzieciństwie. To nie muszą być rodzice. To mogą być dziadkowie, sąsiedzi, nauczyciele, każdy. Każdy, kto miał wpływ na to, co nam wsadzono do podświadomości. I teraz tak, ja to opowiedziałam na przykładzie tych dwóch chłopców i, i prowadzenia biznesu, natomiast tu możesz wstawić wszystko. Każdy obszar Twojego życia. To działa tak samo.
Wgrano nam w dzieciństwie, mi także, różne programy, w oparciu o które później funkcjonowaliśmy. I kiedyś uważano, że naukowcy tak twierdzili, że to, co nam tam wgrano, to już koniec, pozamiatane, mamy to do końca życia i w oparciu o to idziemy przez świat. Na szczęście odkryli, że jest inaczej, że nasz mózg jest neuroplastyczny i my możemy to zmienić. Odinstalować te niefajne programy, które nam wgrano, uf, i wgrać takie, na których nam zależy. No to teraz się pewnie zastanawiasz, to jak to zrobić. Najpierw musisz iść do tej części świadomej swojego umysłu, która stanowi pięć procent. Tylko pięć procent, ale to jest ważne pięć procent. Poszukaj tam programów, schematów, w oparciu o które działasz. Czyli uświadom sobie, jak funkcjonujesz, jak patrzysz na świat. Być może, jak opowiadałam o tych dwóch chłopcach, już zobaczyłaś, zobaczyłaś siebie, że to być może jest twój program. Więc poszukaj tych filtrów, tych programów, w oparciu o które funkcjonujesz na co dzień, w każdym obszarze twojego życia. Rodzina, partnerstwo, zdrowie, biznes, rozwój osobisty, czas wolny, wszystko. Każdy z tych obszarów jest istotny, więc poszukaj tych schematów twoich. Jak ty sobie myślisz na przykład o zarabianiu pieniędzy? Co myślisz o związkach? Co myślisz o prowadzeniu biznesu, a co o etacie? Wypisz sobie to. To jest pierwszy taki moment, kiedy my się mierzymy z tym, że odkrywamy właśnie, dobra, to jakie ja mam te programy, te filtry, w oparciu o które patrzę na świat. I musisz znaleźć metodę, która pozwoli ci zmienić je. Czyli uświadomienie sobie, że ja tak mam, to jest jedno, ale trzeba je po prostu odinstalować. Odinstalować, czyli przestać sobie powtarzać to, że dalej w to wierzysz. Przestać myśleć właśnie w taki sposób. Musisz zacząć myśleć w inny. Czyli jeżeli ci wychodzi na przykład, że prowadzenie biznesu w Polsce to jest dramat, to musisz poszukać sytuacji, kiedy ci tak powiedziano. Spróbuj sobie przypomnieć, skąd ty tak masz. Czyli wiesz, że tak masz. Po prostu obserwujesz to, że kurczę, powtarza się to w moim życiu, ja tak mam. To jest pierwsza rzecz, czyli szukamy tych programów w części świadomej. Ale podświadomość stanowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent naszego umysłu i tam jest ukryte naprawdę sporo. Ca-, tam jest całe archiwum naszego życia, więc wiele programów, w oparciu o które działamy, jest też tam. Więc musisz też znaleźć metodę, która pozwoli Ci wejść do tej podświadomości i znaleźć te programy. Jak je znajdziesz, wyciągasz je do części świadomej i wtedy można nad nimi pracować. I teraz tak, najpierw powiem o tym, jak wchodzić do podświadomości. Różne są metody pracy z podświadomością, ja stosowałam też różne. Ta, która przyniosła mi największe efekty, to jest medytowanie. Ale nie to medytowanie relaksacyjne przy świeczkach, kadzidłach, tylko takie medytowanie, gdzie robimy właśnie porządki w podświadomości. W medytowaniu obniżamy fale mózgowe, dzięki czemu jesteśmy w stanie ominąć ten umysł analityczny, wejść do podświadomości I tam znaleźć te programy. One się nam pokazują w postaci scen z naszego życia. I my wtedy sobie uświadamiamy, aha, dobra, jak miałam pięć lat, moja babcia powiedziała dziadkowi to i ja to sobie zakodowałam jako coś. I to jest mój program. Ja w oparciu o to działałam przez całe życie. Więc skoro ja już widzę to, no to wyciągam z podświadomości to do tej części świadomej i jestem w stanie z tym pracować. Czyli ja muszę znaleźć te programy i w części świadomej, i w części podświadomej. Jak już je mam, to muszę sobie je odinstalować. Jak je odinstalowujemy? Zaczynamy tworzyć przeciwstawny program. Jeżeli ja mam na przykład wgrane przekonanie, że lepiej siedzieć na etacie, bo on może nie jest dobrze płatny, ale jest bezpieczny, no to muszę zacząć sobie wgrywać inne przekonanie. Muszę sobie je napisać w ogóle, jaka jest moja nowa prawda, w co ja chcę wierzyć, a następnie muszę sobie zacząć to wgrywać poprzez powtarzanie, poprzez pokazywanie mojemu umysłowi przykładów, że można prowadzić firmę i odnosić sukcesy. I muszę powtarzać sobie i pokazywać temu mojemu umysłowi przykłady tak długo, aż on uwierzy, że to jest prawda. Czyli nie powtarzam tego, w co już nie chcę wierzyć, a zaczynam powtarzać sobie to, w co chcę wierzyć. I to nie jest tylko praca mentalna, to jest też praca na poziomie naszego mózgu. Ponieważ w momencie, kiedy przestajesz myśleć w jakiś określony sposób, przestajesz to sobie powtarzać, przestajesz wzmacniać połączenia neuronowe w Twoim mózgu. I w momencie, kiedy przestajesz sobie je powtarzać, one słabną. A w momencie, kiedy powtarzasz sobie tą nową myśl, nowe przekonanie, w które chcesz wierzyć, zaczynasz budować nowe połączenia neuronowe w mózgu. Czyli to nie jest tylko praca na poziomie mentalnym, ale również na takim poziomie biologicznym, na poziomie naszego mózgu. I przyjdzie taki moment, kiedy przestaniesz już wierzyć w to, że ten etat jest jednak bezpieczny i lepszy i Twój umysł uwierzy w to, bo to będzie Twoje nowe oprogramowanie, że prowadzenie biznesu jest okej, jest dochodowe. Musisz powtarzać sobie to tak długo, aż stanie się to Twoim nowym oprogramowaniem, nowym nawykiem myślowym, aż z automatu będziesz tak myśleć. I wtedy, w momencie, kiedy Ty budujesz to nowe przekonanie, zaczynasz podejmować inne decyzje, bo już nie wierzysz w to, że tylko etat jest rozwiązaniem, bo to jest bezpieczne, mimo że słabo płatne. Zaczynasz wierzyć w to, że prowadzenie biznesu też jest okej, że jest dochodowe, fajne i rozwojowe. I w momencie, kiedy budujesz w sobie ten, ten nowy nawyk myślowy, ten nowy program, zaczynasz z tego poziomu podejmować inne decyzje i wtedy twoje życie się zmieni. Podejmujesz inne decyzje, więc masz inne efekty, inne rezultaty. Tak to działa. I tak możesz zrobić z każdym przekonaniem.
I zarówno z tymi, które masz już w części świadomej i już wiesz, że je masz, ale również z tymi właśnie, które znajdziesz w podświadomości. Musisz tylko znaleźć metodę, która pozwoli Ci wejść do tej podświadomości i jak ja to mówię, te mentalne dziady po prostu wyrwać jak chwasty z korzeniami. W momencie, kiedy się ich pozbędziesz ze swojego umysłu, odinstalujesz je, no to nie będziesz już w oparciu o nie działać. Więc nawet jeżeli rodzice wgrali Ci w dzieciństwie właśnie takie przekonanie, że prowadzenie biznesu jest trudne, że lepiej siedzieć na etacie, to nie oznacza, że do końca życia masz w to wierzyć i w oparciu o to funkcjonować. Zacznij z tym pracować. Mózg jest neuroplastyczny, jesteś w stanie to odinstalować, zerwać te połączenia neuronowe, a zbudować nowe, takie, na których Ci zależy i w oparciu o które chcesz działać. Bardzo polecam do tego książkę doktora Joe Dispenzy Jak zerwać z nałogiem bycia sobą, która właśnie w teoretyczny sposób opowiada, jak ten proces przebiega, co trzeba zrobić, żeby właśnie zmienić się, zerwać z tą starą wersją y, ciebie, a zbudować nową, taką, na której ci zależy. I ta książka świetnie poprowadzi cię, jeśli chodzi właśnie o ten proces od strony teoretycznej. Ale musisz też wykonać pracę mentalną, taką, gdzie zejdziesz do podświadomości, znajdziesz te przekonania, to jest jedna rzecz, a druga, wgrasz sobie nowe poprzez właśnie tą część świadomą, tak długo będziesz to sobie powtarzać, aż to trafi znowu do twojej podświadomości i stanie się twoim nowym oprogramowaniem. Pamiętaj proszę, że samo uświadomienie sobie, że ja tak mam, może wystarczyć do tego, żeby to przekonanie już zerwać, odinstalować, żeby ono już nie było twoje, ale jest jeszcze druga część pracy. Musisz wgrać sobie nowe oprogramowanie. Wyobraź sobie, że twój umysł to jest komputer. Jeżeli jakiś program ci tam się nie podoba, no to go odinstalowujesz i w oparciu o niego już nie działasz. Nie podoba ci się Word, usuwasz go z komputera. Fajnie. No ale teraz gdzie będziesz pisać te teksty? Musisz wgrać sobie nowy program, nowe oprogramowanie, które pozwoli Ci funkcjonować. Więc samo odinstalowanie to jest bardzo ważny proces, ale to jest tylko jego część. Pamiętaj o tym, żeby zaplanować, co chcesz wgrać, czyli te nowe przekonania, w oparciu o które chcesz funkcjonować.
Podsumowując, musisz pracować z dwoma częściami Twojego umysłu. Tą częścią świadomą i tą ukrytą, czyli podświadomą, która stanowi aż dziewięćdziesiąt pięć procent Twojego umysłu i jest archiwum całego Twojego życia. Znajdź metodę, która pozwoli Ci tam wchodzić i która pozwoli Ci odnaleźć te mentalne dziady, aby je odinstalować, aby nie rządziły już Twoim życiem, abyś nie patrzyła, nie patrzył na świat przez ich pryzmat. Powodzenia.